Spadające rentowności obligacji krajów P I G S, oczekiwanie na dzisiejsze posiedzenie Federalnego Komitetu Otwartego Rynku oraz fakt, iż dziś może dojść do utworzenia koalicyjnego rządu w Grecji, pomogły wspólnej walucie w powrocie do okolic piątkowych maksimów i aktualnie para euro-dolar znajduje się na poziomie jeden dwadzieścia sześć osiemdziesiąt. Wczorajszy wzrost głównej pary walutowej pomógł również umocnić się złotemu. W efekcie aktualnie notowany kurs euro P L N to cztery dwadzieścia cztery trzydzieści, a kurs U S D P L N testuje aktualnie poziom trzy trzydzieści cztery pięćdziesiąt pięć. W dzisiejszym kalendarium makroekonomicznym głównym wydarzeniem jest posiedzenie Federalnego Komitetu Otwartego Rynku. Decyzję w sprawie stóp procentowych poznamy o godzinie osiemnastej trzydzieści. Analitycy spodziewają się pozostawienia stóp na niezmienionym poziomie dwudziestu pięciu setnych procenta. Następnie o godzinie dwudziestej poznamy projekcje makroekonomiczne Fedu, a konferencja po posiedzeniu zaplanowana jest na piętnaście minut później. Nieco wcześniej, o godzinie czternastej poznamy dane z Polski. Najpierw będzie to, da-, będą to dane o produkcji budowlano-montażowej. Tutaj analitycy spodziewają się spadku wartości do dwóch i pół procenta rok do roku. O tej samej godzinie poznamy również dane o inflacji producenckiej w Polsce. Tutaj spodziewana wartość to pięć i jeden dziesiątych procenta rok do roku. To wszystkie informacje, które przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję i życzę miłego dnia.